Jesteśmy społecznością szkoły numer dziesięć. Ja nazywam się Urszula Zielińska i kiedyś wpadłyśmy z koleżanką na pomysł, żeby włączyć się do akcji Polska Biega i nazwaliśmy to Dziesiątka Biega Weekendowo. Chciałyśmy tę akcję zorganizować po to, żeby pokazać naszym dzieciom i rodzicom, że warto uprawiać sport i warto spędzać czas z rodziną. To jest główny cel tej akcji. Weekendowe bieganie, aktywne spędzanie czasu wolnego i spędzanie tego czasu z rodziną. Ja już wcześniej mówiłam do, do, do gazety, do telewizji o założeniach i celach tej akcji. Właśnie najważniejsze są takie. Rodzina ma się jednoczyć, ma się jednoczyć środowisko lokalne, ma się jednoczyć środowisko szkolne z, ze społecznością lokalną. Włączyliśmy do tej akcji wiele, wiele, wielu, wielu sponsorów. Wielu sponsorów odpowiedziało na, na nasze prośby, na, na, na prośby o wsparcie. Cieszymy się z tego bardzo. Akcja się udała, jesteśmy zadowoleni, dzieci są zadowolone, nagrody rozdane. To jest najważniejsze, dyplomy rozdane, sponsorzy przybyli, przybyli też przedstawiciele, przedstawiciele partii politycznych. Dzisiaj był pan poseł Zbonikowski, który razem z nami biegał. Biegała nasza pani dyrektor. My nie mogliśmy jako organizatorzy biegać, no bo musieliśmy zajmować się organizacją. Dzieci zadowolone, my jako organizatorzy jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Dzieci są zadowolone, powiedzcie głośno. Tak? Tak? Fajnie było? Tak. Tak, to się cieszę. Ja tylko przy okazji chciałam powiedzieć, że takich akcji w szkole numer dziesięć jest bardzo dużo. One są wszystkie związane z jakimiś celami. Tych celów jest dużo. Świat pędzi do przodu. Komputery zabierają czas dorosłym i naszym uczniom. Chcemy pokazać, przypomnieć, że warto wychodzić, warto biegać, warto się spotykać. Nie trzeba ciągle mówić, że jest źle. Trzeba się cieszyć, być szczęśliwym. Tego wam wszystkim życzymy i nasze dzieci też.